Boże Ciało w reżyserii Jana Komasy powalczy o najważniejszą nagrodę filmową. Niestety, właśnie pojawiła się informacja o tym, że młody reżyser nagle trafił do szpitala. Boże Ciało będzie w tym roku reprezentowało Polskę w zmaganiach o najważniejszą nagrodę filmową. Dziś pojawiły się pilne informacje, że reżyser odpowiedzialny za film, Jan Komasa, został pilnie przewieziony do szpitala. Reżyser filmu Boże Ciało nagle trafił do szpitala. Trzydziestoośmioletni reżyser filmu Boże Ciało, Jan Komasa, przebywa obecnie w Los Angeles, gdzie pojawia się na pokazach filmowych promujących polskiego kandydata do Oscara. Okazuje się, że reżyser już od kilku dni skarżył się na zły stan zdrowia. W końcu musiał udać się do szpitala. Jedyne doniesienia, jakie pojawiają się odnośnie stanu zdrowia reżysera filmu Boże Ciało, dotyczą tego, że trzydziestoośmiolatek od kilkunastu dni skarżył się na złe samopoczucie, jednak ze względu na chęć promowania filmu nie zamierzał rezygnować z uczestnictwa w pokazach. Wczoraj wieczorem miał się odbyć kolejny pokaz filmu Boże Ciało. Jan Komasa początkowo miał wziąć w nim udział, jednak tuż przed samą projekcją filmu, reżyser wyznał, że jego stan zdrowia nie pozwala mu na dalszy udział w pokazie. Do kina została wezwana karetka, którą udał się do szpitala, gdzie przebywa do tej pory. Na razie nie wiadomo, ile będzie trwała hospitalizacja, ani co dokładnie dolega zdolnemu reżyserowi. Boże Ciało z nominacją do Oscara dzisiaj grzeje, jeden. Jak powstają frytki z McDonald's. Kiedy zobaczysz, już nigdy ich nie zjesz, szokujące nagranie dwa. Wszyscy byli przekonani, że pies wraca na grób swojego pana. Prawda okazała się kompletnie inna. Na początku tygodnia pojawiła się informacja, że film Boże Ciało otrzymał nominację do Oscara. O najważniejszą nagrodę filmową w kategorii najlepszy pełnometrażowy film międzynarodowy zmierzy się między innymi z filmem Parasite czy Ból i Blask.
Najlepsze newsy dnia, źródło, Pudelek. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.